Tylko podlaska policja na przestrzeni ostatnich 12 miesięcy odnotowała około 100 przypadków kontrabandy tytoniowej spadającej z nieba, mówi oficer prasowy podlaskiej policji, młodszy inspektor Tomasz Krupa i natychmiast dodaje: ale są jeszcze te odnotowane przez Podlaski Oddział Straży Granicznej i Krajową Administrację Skarbową. Przemytnicy korzystają głównie z balonów meteorologicznych. Przyczepione do nich pakunki zawierają od 1500 do 3000 paczek wyrobów tytoniowych. Tylko dzisiaj pojawiły się dwa balony, z których jeden wylądował na ulicy Lodowej w Białymstoku, drugi we wsi Olszewo w gminie Boćki. Wraz z nimi przyleciało na Podlasie 3,5 tysiąca paczek papierosów. Od września 2024 roku policjanci zabezpieczyli ponad 2 miliony sztuk tak przemycanych papierosów, a straty Skarbu Państwa z tytułu uszczuplenia wpływów z podatku akcyzowego obliczono na 3,5 miliona złotych. Straż Graniczna także ma na swym koncie sporo takich znalezisk. Jak nas poinformował starszy chorąży sztabowy Straży Granicznej Michał Bura, w okresie od 1 stycznia do 6 października bieżącego roku w Podlaskim Oddziale Straży Granicznej odnotowano 109 zdarzeń związanych z przemytem papierosów przy użyciu balonów meteorologicznych. Ujawniono ponad 3 miliony 100 tysięcy sztuk wyrobów tytoniowych o wartości niemal 2 milionów 800 tysięcy złotych. Jak informują służby mundurowe, w tym tygodniu pogranicznicy z placówki w Kuźnicy wspólnie z funkcjonariuszami Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Wojewódzkiej Policji zatrzymali dwóch Polaków podejrzanych o przemyt. Obaj to młodzi, zaledwie 21-letni ludzie. Gdy funkcjonariusze obu formacji wkroczyli na zamieszkiwane przez podejrzanych posesje, znaleźli dowody ich przestępczej działalności, m.in. telefony, karty SIM i urządzenia lokalizujące powietrzne przesyłki. W ostatnim roku zatrzymane w związku z tym procederem zostały już 34 osoby. To 9 Polaków, 16 obywateli Białorusi i 9 Litwinów. Policja stanowczo przestrzega. Balony wykorzystywane przez przemytników mogą stanowić bezpośrednie zagrożenie dla życia lub zdrowia. Wypełniane są gazami mogącymi wejść w gwałtowną reakcję chemiczną z powietrzem. Lepiej się do nich nie zbliżać, a już z całą pewnością nie dotykać, informuje oficer prasowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. Policjanci też są ostrożni. Policjanci też są ostrożni. Przesyłki sprawdzane są przez pirotechników, czasem funkcjonariuszom asystują strażacy. Najwłaściwsze jest zgłoszenie takiego znaleziska pod 112. Nigdy nie wiadomo, jaką cenę przyjdzie zapłacić za nadmierną ciekawość.